Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Goście rozpoczynają spotkanie w takim oto składzie. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Bomba w górę! Gramy! Tak się powinno stopować ataki rywala. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Odzyskana piłka. Dobre zachowanie. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu.
Może być groźnie. I strzał na bramkę. Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
Na 11 metr z rogu. No i mocno teraz. Zdecydowane wybicie. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? I to tyle z tej akcji. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Nieudana teraz próba utrzymania się przy piłce. Boateng. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Piłka w grze. Może być groźnie. I strzał na bramkę.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Strata, rywale przy piłce. Mają teraz szansę na kontratak. Ma przed sobą sporo miejsca, może zaatakować skrzydłem. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Dobrze to było pomyślane, płynnie szło, ale nie udało się przełamać obrony. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję, znów są przy piłce. Sędzia to widzi, ale postanawia puścić grę. Ponownie tracą łatwo piłkę. Larsson. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Odważna teraz gra. Wiedzą, że to końcówka meczu. Usiłują przechylić szalę na swoją korzyść. Koniec tej akcji.
I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. A zatem strzela. Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Może być groźnie. I strzał na bramkę.